Cześć pasjonaci, witam was na dzisiejszym vlogu. Dzisiaj z Fornalem i Dawidem jedziemy na kolejną trasę, znowu związaną z żarciem. Tym razem jedziemy do Opola Lubelskiego i do Zamościa. Drodzy kochani, mam nadzieję, że nie muszę wam tej oto osoby przedstawiać. To jest nasz kochany lubelski kebaboholik. Witam cię!
Cze-
Także grzejemy na twoją gastronomiczną trasę.
Tak.
Opole Lubelskie i Zamość.
Tak.
Także i teraz jedziemy po Klanzera.
Było ciekawe, czy kupił rogaliki.
Myślisz, że nas przestraszy?
Niemiec idzie. Niemiec!
Eee! Łapać go! Złapaliśmy go na kamerze! Os- Tylko ostrożnie z tym bagażnikiem, wiesz jak się obchodzić. Jak z kobietą.
Ten. Daj tu statyw, ej! Dzień dobry.
Witamy uczestnika wycieczki.
Dzień dobry.
Wycieczki. Wycie. Kupiłeś rogaliki?
Nie, nie miałem czasu.
Aj, no to pewnie gdzieś tam, yy, a te rogaliki to gdzie zazwyczaj kupujesz? W Biedronce?
W Biedronce.
Ja.
No to Biedronka jest w Opolu.
Ale, ale ne... O, o.
O, no.
A można też do Stokrotki.
Albo i też.
Bo są to takie, wiesz, ostatnio widziałeś te takie fale, fajne paluchy, takie tego.
Paluchy?
No.
To można.
<laughs>
A palec grzebalec.
Palec grzewalec, dobrze. No to...
Smyru, smyru.
Smyrus.
Ty, co się tu...
Patrz, no bo wiesz, no bo ja, bo gwarancja jest taka, że jak ja naprawię, no to tak na kilka prze, przejażdżek z Fornalem, no to jeszcze się jako tako trzyma. Ale potem Fornal, jak już na zakrętach, głową tak...
Nie, nie, nie. Nie, to...
Nie, ale to jak jest ta trasa, ta co, coś taki hopek, co się tak skacze i bum!
A od Krężnicy jarę i pół.
<laughs>
A ty łysy jesteś, widzę.
No.
<laughs> Dobra, widzimy się w Opolu Lubelskim. Jesteśmy już w Opolu Lubelskim. Fornal z Dawidem już poszli do lokalu, bo już Fornalowi o tak ślinka na metry ciekła. Także Fornal też tam coś tam załatwił, jakieś zielska dla mnie, także jedziemy, idę też sobie tam coś spróbować. Fornal, i co? Jak sytuacja?
Bardzo dobrze.
Czemu nic nie jesz?
Bo nie będę nic mówił na razie.
Aha, aha.
Spo spoiler, co nie?
Spoiler.
Żeby...
Idziemy na pieszą wycieczkę, zostawiliśmy Fornala. Idziemy do tradycyjnego sklepu januszowego zwanym Biedronka.
Kurwa!
Kurwa, promocje! A tam, a tam Fornal z tyłu gdzieś został, także no.
Niskie ceny.
Chwilę, chwilę mu sobie poczeka, a my korzystamy, żeby sobie tak, choć co prawda nie idziemy zwiedzać Opola, ale idziemy się po prostu przejść.
Tak.
Takie. A ty coś jeszcze powiesz?
Eee, zapraszam, zapraszam na mój Instagram, YouTube, wszystkie social media, w opisie czy tam ten napisane, dobra.
Yy. Tak, i na razie, i widzimy się dalej. Właśnie, moi kochani, drogą kupna w Biedronce w Opolu Lubelskim kupiłem donuta ekipy. Sprawdzimy, jak to teraz smakuje. Serio? Ale nie, serio. Gdyby nie te słodkie nadzienie, to byłby dobry. Ocena moja trzy na dziesięć. Dziękuję, subskrybujcie mój kanał. No. <laughs> Dobra, idziemy po do Fornala. A. To, co widzieliście przed chwilą, to była sałatka grecka. Wyśmienita, normalnie miodzio, miód, miód malina. A teraz przyszedłem do samochodu naprawić podsufitkę. O, będę naprawiał. Tylko muszę niedojedzone żarcie Fornala schować do bagażnika. O, oj. O. Normalnie maniek złota rączka. Hop do skrzynki. Oj. Oko mi zaparowało. No. O, ciach, ciach, ciach. Także sprawa wygląda tak, że yy, jeszcze Fornal będzie jeden odcinek nagrywać, czy tam shorts, i uciekamy z Opola i grzejemy na Zamość. No, my już po podbojach gastronomicznych, teraz idziemy do drugiego miasta, do Zamościa. No i teraz przejeżdżamy przez Opole i grzejemy na Zamość. No a zaraz będziemy mijać cukrownię w Opolu Lubelskim, która już nie funkcjonuje. O, mijamy tą cukrownię. Już nie funkcjonuje. Fajnie byłoby się tu na urbex wybrać, co ty, Dawid? Jakby, jakby się dałoby wejść, nie?
Oczywiście. No tak.
Dobra, wyjeżdżamy z Opola i grzejemy. A ty, Fornal, co tam powiesz?
Yy.
Yy, za nie mówił, na widok kamery.
Nie.
A co się stało?
Najedzony.
A, najedzony, no.
<laughs>
Odpoczywa, musi strawić przed następnym jedzeniem, przed następnym jedzonkiem.
Ja.
Dobra.
Ja.
Lecimy dalej. Jedziemy! Jedziemy! O, i patrzcie, Dino po lewej stronie, atrakcja w Borzechowie. A, poz Dawid, pozdrawiamy naszego kolegę z pracy.
Oczywiście, pozdrawiamy.
Tak, Bar Bartusia pozdrawiamy.
Jack it up.
Ale jak to ten tak ćwiczy.
Ale kurczę, ćwicz, kto ćwiczy?
Oj, oj, tak, nieważne co nie.
Zatrzymaliśmy się na postój w takim fajnym miejscu.
Tak.
A tu patrzcie, zawilce rosną.
O, buteleczka po soplicy.
A to wiem, to nieważne, to Fornal zwraca na soplicy uwagę, ja zwracam uwagę na kwiatuszki, to moja pasja i tak dalej.
Ale to też jest pasja, no.
A to ja wiem, no to tego. O, tu patrzcie, zawilce są i także link do tego odcinka będzie na koniec filmu, na karcie końcowej. No i oczywiście, no, ulu, ulubione rzeczy Fornala, śmiecie w lesie, on na to tylko...
Nie śmiecie w lesie, tylko soplica, wódka ogólnie, no.
A, ale ona jest pusta, to i tak nie, się nie pocieszysz nią.
Oj, dobra.
Ale lubisz soplicę?
No, soplicę, ale malinową.
A mam mówię, że nie lubisz smakowej.
No.
Powiedziałeś, że smakowe są, że tylko cieniasy piją czystą.
Że tylko czysta.
Że po czystej głowa boli, coś takiego.
Nie, nie po czystej, tylko że posmakowej boli głowa.
Tak, mówię tak.
No i to jest prawda, no.
No, no, no. Dobrze.
No ale jak za darmo, no to...
Ale po czystej boli brzuch.
Nie.
Mnie tak. <gasps>
No to zależy od człowieka. My z posem przyzwyczajeni jesteśmy.
A ja po czystej, a mnie po czystej gardło piecze.
O, to prawda.
No.
Dobrze, że nie dupa.
To by dupa, dupa to może po ostrym kepsie.
Będzie.
<laughs>
A, tak, no, to oczywiście, no to dupa w takim, w, w każdym bądź razie wtedy nie odpada na tym vlogu, także o dupie można mówić.
O.
Jesteśmy już w Zamościu i dojechaliśmy szczęśliwie. Fornal już zaliczył lokal i idzie kolejny zaliczać. Kurde, przed chwilą zdegustowałem kawałek pizzy. Nalałem sobie takiego ostrego sosu. Mordę mi wypala. Idę sobie kupić jakiegoś loda albo czy jakiegoś jakiś jogurt, bo im bardziej gadam, to mnie bardziej parzy. Widzicie tam? Amerykańscy żołnierze. A ja uratowałem sytuację. Zjadłem loda, popiłem Millermisiem, idę teraz do chłopaków. Ludzie, patrzcie! Nie wierzę! To jest ten sławny youtuber. Przepraszam, mogę z panem zdjęcie? Mogę z panem zdjęcie?
Oczywiście. Oczywiście.
Stryk jest, dziękuję, dziękuję, o, o.
Tak.
Tutaj jest Fornal, tutaj jest Dawid, tu jestem ja, a tu są ponapoczynane jedzenia Fornala z, z planów filmowych i tak dalej.
Tak. Tak. Tak.
Także jak tam ci się to podoba?
No, zajebiście. <laughs>
Także za, z każdym razem tak bagażnik wygląda w mojej Audi osiemdziesiąt. Drodzy kochani, to byłoby na tyle na ten vlog. Jakoś przetrwaliśmy te gastronomiczne trasy i tak dalej. Było fajnie. Fornal zadowolony, ja również, Dawid również, także no, mimo że od miasteczka do większego miasta jeździliśmy, ale naprawdę wycieczka wyśmienicie udana, także im bardziej wycieczki te z Fornalem, to widzę taki progres, że im bardziej z Fornalem i bardziej Fornal popura-, popularny, to te wycieczki są naprawdę bardzo ciekawe, nie?
No oczywiście.
No, także, także nie przedłużając, ja mówię wam cześć, Dawid również, Fornal też.
Cześć.
I nie, nie pamiętaj, a i dodam, nie byli głodni przy mnie.
A i pamiętajcie, nie jedźcie jedzenia wege, bo to zło.
Dokładnie, wege.
Tak, znaczy wege można zjeść od czasu do czasu.
Nie, nie, nie.
Można, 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 dobra, na
Nie, nie.
To jest zbrodnia!
razie!
Jack it up.